Na popularnej platformie pojawił się wpis byłego premiera Mateusza Morawieckiego. Polityk opublikował archiwalne nagranie ze Sławomirem Mentzenem, dzisiejszym prezesem Nowej Nadziei i jednym z liderów Konfederacji. W komentarzu Morawiecki ironicznie stwierdził, że Mentzen apelował o zatrzymanie ukrainizacji Polski, ale nie wtedy, gdy dotyczyło to firmy obsługiwanej przez jego kancelarię.
Sławomir Mentzen apeluje o zatrzymanie ukrainizacji Polski. No chyba że ukrainizować ma firma, którą obsługuje jego kancelaria?
Olbrzymi problem z brakiem rąk do pracy. Wynika to z tego, że mnóstwo młodych Polaków wyjechało, no i z tego, że w roczniki, które wchodzą w aktywność zawodową, są mniej liczne niż te, które opuszczają pracę i idą na emeryturę. W ciągu najbliższych 5 lat do pracy przyjdzie jakieś 1 800 000 osób, a na emeryturę przejdzie chyba 2 800, czyli ubędzie kolejnego miliona pracowników. No i kimś trzeba tych ludzi zastąpić. I pracodawcy mają bardzo duży problem z pracownikami. Ja mam w swojej firmie naprawdę wielu klientów i oni mają ten sam problem. Nie ma ludzi do pracy. Obsługuję firmy, które przywożą właśnie Ukraińców do Polski, to naprawdę to jest w tym momencie dobry biznes, bo jest bardzo duże zapotrzebowanie na pracowników z Ukrainy.
Kilka dni wcześniej rzecznik PiS Rafał Bochenek pytał Sławomira Mentzena, czy wiedział o sprowadzaniu do Polski pracowników z Pakistanu i Indii przez swojego współpracownika.
Panie Mentzen, czy to rzeczywiście prawda, że pana współpracownik Łazarski miał ściągać do Polski migrantów z Pakistanu i Indii? A pan o tym wszystkim wiedział i popierał tego człowieka? Dokładnie tak jak Tusk. Jedno mówicie, zupełnie co innego robicie. Hipokryzja.
Na odpowiedź Mentzena nie trzeba było długo czekać.
Drogie władze PiS, za każdym razem, gdy będziecie manifestować przeciwko imigracji, będziemy tam, żeby przypomnieć, że nikt nie sprowadził do Polski tylu migrantów, co wy.
Polityczna wojna o prawicowego wyborcę nabiera tempa. Stare nagranie, nowy spór, ale cel wciąż ten sam – przejąć głosy po prawej stronie sceny politycznej.